Cześć, witajcie na kanale Złotodziób. Dzisiaj kolejna szybka paczka. Nie mogłem się doczekać z jej otwarciem. Nie będziemy się jej tak dokładnie przyglądać, dlatego że czekam jeszcze na podobną sztukę, jedną, która do mnie dotrze pewnie za kilka dni i wtedy, jak będzie chwila, otworzę ją bardzo szczegółowo i zobaczymy z każdej strony ją. Teraz chciałem tylko pokazać, pochwalić się, co znalazłem. Myślę, że to jest fajne, kto obserwuje mnie na Facebooku, do tego od razu zachęcam. Jest link w opisie. Wstawiałem, że taka moneta się pojawiła, była za dziewięćset złotych, teraz już jest za ponad tysiąc dwieście, więc zanim do mnie dotarła, już zyskała na wartości. Myślę, że było warto. Wracamy już troszkę bliżej. No, powiem Wam, że czuć ciężar tej monety. Jestem niesamowicie jej ciekawy, bo to jest pierwsza moneta pięciouncjowa w staku, ale myślę, że pójdzie jeszcze do góry, mimo tych zysków, które już teraz są. No, powiem Wam, że robi wrażenie naprawdę. O kurcze. Jeżeli ktoś z Was ma już w kolekcji yy, pierwszą monetę, bo przecież to jest pierwsza moneta z serii Najniebezpieczniejsze Zwierzęta, która wychodziła jako jednouncjowa moneta, to na pewno wie, o czym mówię, kiedy patrzę teraz na pięciouncjową, no bo jest po prostu kocur. Kocur. <laughs> Kozacka moneta. No tak jak mówię, na, na Facebooku wstawiałem właśnie post od razu, jak się tylko pojawiła, że jest i że dla mnie to jest bardzo ciekawa moneta z potencjałem ogromnym, bo jeżeli pojawi się, a mam bardzo nadzieję, że tak będzie, jeżeli pojawi się kolejna moneta, czyli rekin, też w wydaniu pięciouncjowym, to na pewno będę pierwszym, który będzie chciał go mieć w swojej kolekcji. No jest no niesamowita moneta, może to ta waga i ta wielkość robi wrażenie, bo wcześniej miałem dwuuncjówki, które też działały, ale no to jest coś pięknego. Tak jak wspomniałem, nie będziemy tutaj się rozdrabniać w dzisiejszym odcinku. Przyjdzie jeszcze do mnie jeden, więc na pewno go sobie otworzymy i omówimy. No powiem Wam, że było warto, było warto na pewno, mimo tego, że nie lubię tej królowej, jak nie wiem, na, na monetach, to teraz naprawdę nawet mi nie przeszkadza, mógłbym na nią siedzieć i patrzeć. No chyba jednak pięciouncjowe monety to jest coś, co trafi do mnie na pewno. I czekamy na, na kolejne monety. Mam nadzieję, że to będzie seria. Pochwalcie się, czy macie też tą monetę w staku. Jeżeli nie, a chcecie być na bieżąco z jakimiś nowościami, z, może nie z nowościami, ale z monetami, które mają potencjał według mnie inwestycyjny, to na pewno wbijajcie na Facebooka, tam też będzie dużo ciekawostek, bo będę też troszkę czyścił mój stack, więc kilka monetek będzie w dobrej, w dobrej cenie. Niektóre piątki, kto ode mnie brał akcje z piątkami, to wie, że też były najniższe na, na rynku, więc na pewno obserwujcie. No i chwalcie się swoimi zbiorami. Pozdrawiam. Wszystkiego srebrnego. Cześć!